2025 powoli, ale nieubłagalnie zbliża się ku końcowi. Dlatego postanowiłem, że omówimy sobie dzisiaj najlepsze i najgorsze trendy tego roku. Bo widzicie, trendy, czy ktoś je lubi, czy nie, to prawda jest taka, że pomagają nam one zrozumieć to, co w danym czasie społeczeństwo ceni najbardziej. A to oznacza, że nasze społeczeństwo jest jebnięte.
I do pieca, i do pieca, i do pieca.
Naprawdę wszyscy umarliśmy w 2020, a to jest piekło. W każdym razie ostatnio zarówno na tym, jak i na drugim kanale było trochę takich poważniejszych tematów, jeśli mogę to tak w ogóle nazwać, więc dzisiaj taki luźniejszy film, ale spokojnie, raczej będzie to jednorazowa akcja, no chyba że bardzo się wam spodoba taki format, to zobaczymy. Zaproszę was jeszcze na Discorda naszego community, bo w sumie dawno tego nie robiłem, a przyszło sporo nowych widzów i co, to tyle z ogłoszeń, zapraszam do filmu. I chyba nie da się otworzyć naszej listy niczym innym jak...
6 7.
6 7. 6 7.
6 7.
6 7.
Przysięgam, nigdy w życiu nie spojrzę już tak samo na tą liczbę, bo ten mem jest aktualnie wszędzie, do przesady, do pożygu. Zarówno w internecie, jak i w prawdziwym życiu ludzie spamują tą emotką, a w Ameryce jest jeszcze gorzej.
Can you please open up your math books to page 67?
Did you just say 6 7?
Powstały już nawet pluszaki i zabawki nawiązujące do 6-7 i nie widać końca tej obsesji, która zaczęła się wcale nie od tego dzieciaka, tylko od piosenki Dud Dud. Potem były edity z koszykarzem LaMelo Ballem, który ma 6 stóp i 7 cali wzrostu, no a resztę zrobił już ten chłopak, który przekształcił 6-7 w jakieś brainrotowe badziewie i viral na cały świat. Także gratuluję, przynajmniej znam już młodzieżowe słowo tego roku. Ale proszę was, musimy się trochę opanować. Dobra, 6-7 leci tutaj. Następnie mamy trend, który już znacznie osłabł, a przynajmniej takie mam wrażenie. I chodzi mi tu o cenzurowanie takich przekleństw jak praca, prysznic, zatrudnienie, umowa o pracę i tak dalej. A hypowanie bezrobocia. I szczerze, te kilka miesięcy temu było to naprawdę całkiem zabawne, nie ukrywam, sam korzystałem z takiej cenzury, ale jak każdy trend trochę się już to przejadło, albo nie wiem, może jednak ludzie poznajdywali tą mityczną pracę, ale w to szczerze wątpię. Dobra, dajmy sobie na B tier. Sorki. Brainrot. 2025 bez dwóch zdań był rokiem, w którym Brainrot już tak na dobre, tak nieodwracalnie rozlał się po internecie. I prawdopodobnie zostanie z nami już na zawsze, bo w tym roku przeszliśmy przez każde oblicze tej zgnilizny. Od takiego gówna przez całą historię John Porka, po jakieś idiotyczne wyrażenia typu sybał czy dich i wiele, wiele więcej. Ale największą popularność zyskał tak zwany Italian Brainrots, czyli te stworko zwierzątka typu Bombardilo Crocodilo, Tralalero Tralala, mój ulubiony Tung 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 Sahur, czy...
Udin din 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 dun.
I no to było i tak naprawdę dalej jest dosłownie wszędzie. Filmiki, zabawki, ubrania, gry, piosenki.
Jak byliście w tym roku na wyjeździe, to na pewno widzieliście też takie stragany, które sprzedawały całą masę gadżetów z tymi brainrotami. I no, co tu dużo mówić, internet już od dawna skręca w tą mroczną, wypalającą mózg stronę połączoną z AI i chyba nie da się już tego zatrzymać. I tylko dzięki...
Udin din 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 dun.
Dajmy go sobie na B tier.
I do pieca.
<clears throat> Okej, czy ja muszę mówić coś więcej? Jeśli to was śmieszy, a co gorsza, jeśli mówicie tak IRL, to śmiało możecie mnie odsubskrybować.
I do pieca.
O co z tym kurna chodzi? Nie, sorry, to leci od razu tutaj. Labubu. I tak, wiem, że mówiłem już trochę o tych małych, pluszowych potworach w tym filmie, ale mówiąc o 2025, no nie sposób je pominąć, bo te chińskie laleczki w tym roku totalnie przejęły rynek zabawek, gadżetów, a nawet jedzenia. Ludzie dosłownie zwariowali na ich punkcie. Bo to coś, to co tu widzicie, jest idealnym przykładem współczesnego konsumpcjonizmu. Małe, futrzane, drogie, pseudosłodkie i ekstremalnie przehajpowane gremlinki, przy zakupie których macie dodatkowo element hazardu do podbicia adrenaliny. No, produkt idealny pod nasze społeczeństwo. Więc w sumie nic dziwnego, że Popmart, czyli firma, która zajmuje się ich produkcją, zarobiła na nich w tym roku kilka miliardów dolarów. Ale sorry, ja nie ulegam tej propagandzie i moimi labubu są te koksy. Dobra, dajmy labubu tutaj. Ale zanim przejdziemy dalej, to wypadałoby wspomnieć o Instant Gaming, czyli sponsorze tego filmu. Jeśli oglądacie mój kanał, to na pewno zauważyliście, że współpracuję z nimi dość często i to wcale nie przypadek, bo Instant Gaming to według mnie najlepsza stronka z kluczami do gier na przeróżne platformy. Od Steama, Epic Games po Rockstar i wiele więcej. Więc jeśli szukacie jakiejś nowszej albo starszej gierki, w którą graliście w dzieciństwie, to istnieje jakieś 99% szans, że będzie ona właśnie na Instant Gaming. A co lepsze, prawdopodobnie będziecie mogli wyrwać na nią niezłą promkę, bo Instant Gaming oferuje przeceny o 50, 80, a nawet do ponad 90%. I to nie wszystko, bo oprócz gier znajdziecie tu też karty podarunkowe, subskrypcje i DLC do gier, za które możecie zapłacić szybko i wygodnie za pomocą Blika. Więc jeśli gracie, a tym bardziej kupujecie gry i nie korzystacie jeszcze z Instant Gaming, to dosłownie marnujecie wasz ciężko zarobiony hajs albo waszych rodziców. Dlatego zostawiam wam w opisie filmu i przypiętym komentarzu mój link, z którego bardzo szybko dostaniecie się na ich stronkę i co, polecam sobie sprawdzić, czy nie znajdziecie tam czegoś dla siebie. Dziękuję Instant Gaming za sponsorowanie, dziękuję wam za obejrzenie wstawki, a my wracamy już do naszych trendów. Okej, czas na największą imprezę wszechczasów, a mianowicie Sylwestra u Zduniaka, czyli trend, który co prawda powstał w tamtym roku, ale po pierwsze pod sam koniec, a po drugie teraz zdaje się znowu powrócił. I chodzi w nim o to, że kiedyś Paweł Zduniak, który szczerze nie wiem z czego był znany, nagrał zaproszenie na Sylwestra do siebie, które poszło przepotężnym wiralem po całym internecie.
Widzowie, zapraszam was wszystkich na Sylwestra do mnie. Będą automary, fajne dupy i dużo alkoholu.
Ludzie żartowali z tego, że jadą tam na 20 autokarów, organizują ogromne transporty alkoholu, pojawią się tam takie osobistości jak Ronaldo, Najman, Trump czy nawet Michael Jackson i ogólnie impreza większa od Igrzysk Olimpijskich. Zduniak oczywiście nie spodziewał się takiego odzewu i szybko odwołał całe wydarzenie.
Sylwester oficjalnie odwołuję dla tych, co nieco nie rozumieją.
Ale ludzie nie przestali z tego memować i ciągnie się to aż do dzisiaj. Może nie śmieszy już tak jak rok temu, ale dalej uważam, że w ostatnich latach był to jeden z lepszych trendów na polskiej scenie. Dlatego dam go tutaj. Aura. Aura farming, tracenie aury, zyskiwanie aury i wszystkie inne odmiany tego wyrażenia, którego znaczenie ciężko wyjaśnić, więc posłużę się <clears throat> profesjonalną definicją. Aura to termin oznaczający bycie cool lub bycie szanowanym. Często odnosi się do osób lub postaci, które z jakiegoś powodu wzbudzają podziw. I jak to z każdym trendem bywa, są postacie, które wykonują go trochę lepiej i takie, które powinny dać se spokój. Ale chyba najlepszym przykładem takiego farmera aury był ten dzieciak z Azji, który tańczył sobie na łódce i z czego filmik poszedł naprawdę ogromnym wiralem. Ludzie z całego świata odtwarzali ten taniec i w przeciwieństwie do reszty brainrotu, z jakim mieliśmy do czynienia w tym roku, był to naprawdę fajny i niegroźny trend. Dlatego damy go sobie na A-tier. Nawet nasz premier próbował chyba coś podziałać. Jak już przy tym jesteśmy, to wina Tuska. Tak, jeśli ktoś słyszy o tym trendzie po raz pierwszy, to może to brzmieć trochę dziwnie, ale generalnie chodzi w tym o to, że Donald Tusk tak manipuluje rzeczywistością, że przytrafiają się nam same złe rzeczy. Typu po raz 10. nie zdaliście egzaminu na prawko, potknęliście się, ryby nie biorą i stroniąc od polityki jest to całkiem śmieszne, nie ukrywam. A samo wyrażenie wina Tuska zostało nawet nominowane na młodzieżowe słowo roku. I jeśli nie zdobędzie pierwszego miejsca, to chyba wszyscy wiemy, kto będzie za to odpowiedzialny. <laughs> Wina Tuska leci na B. Okej, przejdźmy teraz do pewnego youtubera, który ma dwa psy.
Jestem youtuberem, który ma dwa psy.
Tak, dokładnie, chodzi o Farella, którego filmiki, klipy z filmików zaczęły latać po całym TikToku i Instagramie i to tak dosłownie z dupy. A szczególnie to zdjęcie, pod którym wszyscy piszą kojarzę typa albo same guy who cracked JJ-ka. A i podobno Farell ma klip na wszystko.
Ja już się męczę z tym piątą minutę i chyba nic z tego. To jest jakiś dla zaawansowanych proplayerów.
Nie wiem, czy ten trend ma jakieś drugie dno, w każdym razie ja Farella bardzo lubię. Oglądałem kiedyś jego gameplay z Clash Royale'a, także daję to na S tier, czemu nie? Chicken Jockey, czyli możliwe, że jeden z najgorszych trendów tego roku, który wziął się z nowego filmu o Minecraft i chodzi w nim o to, że podczas jednego z seansów po wypowiedzeniu tych słów przez Jacka Blacka ludzie zwariowali i to dosłownie.
Chicken jockey!
Zaczęli rzucać popcornem i napojami we wszystkie strony, darli się i ogólnie no totalna dzicz. Filmik oczywiście zwiralował w internecie, ludzie to podłapali i od tej pory zgaduję, że na co drugim seansie po wypowiedzeniu słów o kurzym jeźdźcu ludzie zaczynali zachowywać się jak małpy i z każdym dniem poprzeczka była stawiana coraz wyżej. W pewnym momencie ktoś przyniósł nawet prawdziwego kurczaka. Nie mogę tu pokazać nagrania z tej sytuacji, wiadomo dlaczego, ale było to naprawdę I no niby trend jak trend, ale problem w tym, że ludzie nie sprzątali po tym Saigonie i zostawiali salę, jakby przeszło tam tornado.
Mega mocne.
I serio współczuję pracownikom, którzy musieli to potem sprzątać, bo na pewno nie dostali za to bonusowego siana. Dlatego kurczaka daję tu. Mango musztarda. Okej, to jest po prostu czysty brainrot. I w sumie powinno się to znaleźć w tej kategorii, ale niech będzie. I o co tutaj chodzi? No właśnie, w sumie to o nic. Ale z jakiegoś powodu niektórzy <clears throat> uprzedzeni ludzie wariują na dźwięk tych słów.
Mango, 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 mango!
Dodatkowo ktoś zauważył, że mangos i musztarda mają w sobie 6 i 7 liter i wiecie, to wszystko łączy się z 6-7 i te sprawy. Ta latające samochody. Jedyne, co lubię w tym memie, czy czymkolwiek to w ogóle jest, to tą piosenkę.
Mango, mango, mango 6, 7, Sigma boy już czeka na ciebie.
Niesamowity banger, naprawdę. Jedyne, co ratuje ten trend. Dobra, przejdźmy dalej do matchy i dubajskiej czekolady, o których też już wspominałem. Ale nie sposób pominąć to kombo, jeśli mówimy o 2025, bo w tym roku te dwa produkty dosłownie eksplodowały na popularności. Głównie za sprawą influencerów, którzy wychwalali i zajadali się nimi na potęgę. I co ja mogę powiedzieć? Tak jak dubajska czekolada jest naprawdę spoko, mega przepłacona, ale całkiem przyjemna. Tak fenomenu matchy nie rozumiem. Chociaż w sumie to rozumiem, bo jest to idealny produkt pod wirala w internecie. Wiecie, napój z dalekiej Japonii, niby ekskluzywny, niby zdrowy, wszystkie znane influ go piją, no cała mentalność warszawiaków zamknięta w kubku. Ale nie rozumiem, jak to może komuś smakować. I tak, mam prawo to powiedzieć, bo próbowałem matchy i nie byłem w stanie jej wypić do końca. Jak dla mnie zmiksowane wodorosty albo trawa, dlatego dubajska czekolada leci tutaj, a matcha tutaj. W-Speed albo oryginalnie W-Speed, czyli mem, który jak większość na tej liście nie ma zbyt dużego sensu. Speed podnosi syrop, Speed polewa jedzenie syropem, Speed mruga, Speed podnosi widelec, Speed je, Speed wypluwa. W-Speed, najmilszy streamer na świecie, zrobiliśmy właściwego człowieka sławnym. Tak, i to wszystko, o to w tym chodzi. Cokolwiek by nie zrobił Speed, jest super zarąbiste, miłe i ogólnie W Speed. To był długi rok. A jak jesteśmy już przy Speedzie, to ostatnio ponownie bardzo popularny stał się klip ze streama Speeda sprzed 3 lat, w którym gra se z jakimś ziomkiem, który mówi, że jego mama jest kind of homeless, trochę bezdomna.
Please, Speed, I need this!
My mom is kind of homeless.
I zgaduję, że musi tu chodzić o coś takiego, bo jak można być trochę bezdomnym? Nie, nie wiem. Dodatkowo Speed robi tą minę, którą w ostatnim czasie widzieliście pewnie częściej niż własną rodzinę. I co ja mogę powiedzieć? W Speed, szykujcie się chyba na produkcję filmową z tego wydarzenia. Dobra, nasz amerykański kolega leci na B. Next. Dobra, przejdźmy dalej do wielkiej debaty, która podzieliła w tym roku internet. A mianowicie, kto by wygrał? Jeden goryl czy 100 mężczyzn? Ludzie robili symulacje, jakieś testy, sam zrobiłem ankietę na ten temat. Słyszałem, że ktoś chciał też odwzorować tą walkę na żywo, ale chyba nie doszło to do skutku. I nie wiem, kto by chciał zgłosić się na pierwszą linię do walki z tą bestią. W każdym razie myślę, że odpowiedź jest oczywista. Setka mężczyzn wygrywa. Sorry, to stworzenie jest super silne, ale still, to nie jest King Kong. Dajmy tutaj. Okej, nie wiem, ile z was pamięta ten trend, ale na początku roku ogromnym hitem był ten filmik.
Paulinka jedzie na frytki, już się wszystkiego nauczyliśmy.
5 minutes later.
Paula, jednak pizza! Pizza, Paula! Mamuś!
I to jest właśnie przykład dobrego, nieprzesadzonego trendu. Jak widzicie, Paulinka stała się naprawdę sporym wiralem w internecie, a legenda głosi, że teraz jej treningi wyglądają tak. I to w te słabsze dni. Także nie mogę dać Paulinki nigdzie indziej jak tutaj. Performative male, czyli moda na bycie performatywnym mężczyzną, który zrobi wszystko, żeby zdobyć uwagę i przypodobać się dziewczynom. I mówimy tu na przykład o bardzo specyficznym wyglądzie, czyli jakieś vintage ciuszki, krawacik, do tego matcha, słuchawki na kablu i książka. Książka o feminizmie. I ten idiotyczny sposób bycia. No ale wychodzi na to, że panowie przebrani w takiego skina mają 100% szans na powodzenie. Czy tak jest? Nie wiem, nie sprawdzałem. Wolałbym już chyba przebrać się za fembo... Nie, może nie aż tak. Cały trend na bycie performatywnym oczywiście przyszedł do nas z Ameryczki i co ciekawe, na szczęście nie przyjął się u nas tak dobrze, co uważam za ogromny sukces i dam go na E.
Under builder, under builder.
Zawiedliśmy jako społeczeństwo. Jakby co to w ogóle jest i jak to się w ogóle czyta? Totr? Nie wiem, jestem Polakiem. Zgaduję, że jest to kolejna odmiana brainrotu i tym razem ktoś, kto to wymyślał, przeszedł już samego siebie, bo nie mam pojęcia i nawet nie próbuję zrozumieć, o co z tym chodzi. Ale cóż, jeśli kogoś to śmieszy, to chyba spełnia swoją rolę. No ale sorry, nie. Okej, myślę, że możemy rozdać jeszcze kilka miejsc honorowych dla takich trendów jak
Best feeling? Pozdro z fonem? Najlepsze uczucie.
Aston Hall i
Nothing beats a Jet2 holiday.
No i dobra, tu chyba trzeba zakończyć ten film, bo czuję, że ubywa mi szarych komórek. W każdym razie, jeśli są tu jacyś specjaliści od trendów i memów, to możecie napisać, jak ten rok wypadł pod tym kątem w porównaniu do innych i czy o czymś zapomniałem. Ja niestety zauważyłem, że idziemy w stronę coraz większego brainrotu i no dosłownie zgnilizny mózgu. No ale cóż, chyba każdy spodziewał się, że jest to nieuniknione. Standardowo zapraszam was na mojego Instagrama, drugi kanał i Discorda. No i to tyle na dzisiaj, trzymajcie się, cześć.